Między robakiem a żebrem, przez góry mięsa i piasku, po mostach słów, gdzie wszystko jest takie łatwe, po ostatni wiatr, który przepadnie. Przez sen i jawę jaskini, na ogniwach kagańca, w kolanach rozgrzeszeń, przez lustra twarzy, rozbite kością dla miski rosołu. W szepcie od morza, przez duszę lasu, jeszcze przed krzykiem i stalą śmierci, w oddechu Swaroga płynie wciąż rzeka, lecz popiół w usta poplątał słowa. Między oddechem a brzegiem oczu, przez pierwsze łzy, po małe słońce, szarością przed nocą i mgłą nad świtem, przed dłonią zegara, nim czas poślubi, po iskrę życia dla skrzydeł ptaka, aby nadzieja między niebem a ziemią w jesiennych liściach nie płonęła czerwienią tak cicho.